O, witam Ciebie serdecznie.
Witaj, absolwentko. Słuchaj, tutaj we Wrocławiu jest taki ładny, zobacz, <clears throat> tajne komplety.
No właśnie widzę. Mhm. Znaczy wiesz co, powiem Ci tak, z perspektywy nauczycielki, jeśli chodzi o mediację, to mogę się pochwalić, że y, prowadzę koło mediatorów szkolnych i y, rówieśniczych, plus szkole, szkole studentów i nauczycieli, jeśli chodzi o mediację.
Mhm. O, a która uczelnia i, i jaka szkoła?
Żeby zakładali takie...
Jaka szkoła?
Słucham?
Jakie klasy?
To jest, y, to jest uczelnia y, Głogowska, y, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa y, w Głogowie i tam prowadzimy takie szkolenie jedno w semestrze.
Mhm.
Cały blok taki czterdziestogodzinny, no bo żeby mieć takie, takie żeby ten, to, to szkolenie miało, że tak powiem, no, uprawomocnienie takie, ten certyfikat, żeby był ważny, no to czterdzieści godzin musi odbyć, musi się odbyć. No i takie szkolenie prowadzimy i powiem Ci, że już zaczynają ruszać takie kluby mediatorów, no i to powoli zaczyna działać. Powiem Ci, że po dziesięciu latach prowadzenia mediacji, mhm, trochę mnie zirytowało.
Dobrze, a po, powiedz, jaka szkoła?
Słucham?
Jaka szkoła? Jaka szkoła? Która szkoła? W sensie podstawówka, liceum?
E, e, wiesz co, w tej chwili zmieniam pracę. Ja dwadzieścia lat pracowałam tylko w szkole średniej. E, dojeżdżałam z Głogowa do Przemkowa. W tej chwili pracuję w Głogowie, to była szkoła podstawowa przez pięć lat, plus pracowałam w szkołach średnich. No i teraz zaczynam pracę w zespole szkół politechnicznych od września. Także mam nadzieję, że tam też sobie założę kolejny klub mediatorów rówieśniczych.
Mhm. Ale czekaj, czekaj, bo dalej nie wiem, w jakim wieku będą, te, będą ci mediatorzy rówieśnicy?
Teraz szkoła średnia, a wcześniej to były, to była szkoła podstawowa od szóstej klasy do ósmej.
To fajne wyzwanie, ale <clears throat> czyli poczekaj, żebym sobie to poskładał. No bo przewidujesz takie systemowe działanie, prawda?
Mhm. Tak.
No i teraz jakbyś miała opisać ten dobrostan, który masz teraz, to, to co byś powiedziała?
Znaczy jestem bardzo dumna z moich dziesięciu mediatorek, które w ósmej klasie zostały przeze mnie wykształcone, przeszkolone i teoretycznie, i praktycznie. Uważam, że mają umiejętności, żeby ruszyć do szkół średnich i tam prowadzić mediacje rówieśnicze. Także to jest taka moja duma.
No. Dobrze, i co dalej chcesz z tym robić?
No, dziewczyny mają cały czas ze mną kontakt, bo poza tymi zajęciami to jeszcze prowadzę taką grupę o prawach człowieka dla dziewcząt, więc mam nadzieję, że od września będziemy się spotykać dalej.
Mhm.
Natomiast, no tak jak powiedziałam, prowadzę szkolenie dla studentów i dla nauczycieli, to jest takie, żeby oni zakładali swoje kluby mediatorów. No i tak będziemy działać dalej. Czyli trzeba zaczynać od dołu.
No dobrze, to Mariolkę Zajączkowską znasz, prawda?
Mm, Nazwisko?
Mariolę Zajączkowską z Legnicy? Nie znasz.
Nie.
A y, Róży Mierzwiak też ustaliliśmy, że nie znasz. A z Głogowa może Stowarzyszenie Szansa znasz.
Szansę znam, pracowałam tam ileś lat temu.
A, bo Szansa się znowu uaktywniła.
Mhm.
A co w Szansie się dzieje?
Tak.
Coś wiesz?
Nie, nie mam pojęcia, bo ja pracuję w Głogowskim Stowarzyszeniu Otwarte Drzwi. Tam prowadzę zajęcia, bo jestem polonistką, dlatego mnie dzisiejszy temat szczególnie zainteresował. E, także tam prowadzę tą moją dziewczyńską grupę, plus prowadzę mediację, no i prowadzimy zajęcia dla Ukraińców języka polskiego. Ja prowadzę też lekcje.
Wspaniale. No to przygotuj się, bo chcę cię zapytać o dzieła literackie ważne, które są
A powiem Ci, że myślałam sobie i teraz tak, nie wiem, co Cię bardziej interesuje, czy szkoła podstawowa, czy średnia, bo ta, w tej chwili, w tej chwili jestem po pięcioletnim kursie szkoły podstawowej, więc no tak myślałam o kilku różnych tematach i tak ciekawa jestem, co inni też nauczyciele powiedzą, znaczy co inni ludzie, może tak.
o konfliktach i mediacjach. No? Na mnie ciekawi, co ty powiesz, bo wiesz, różnych nauczycieli o to pytam. Mamy w tej chwili taki okres przygotowawczy. Ten tydzień jest dla nas bardzo gorący, dlatego że przygotujemy się, przygotowujemy się do ogłoszenia Dnia, Dnia Retoryki.
Mhm, tak, mówiłaś o tym wczoraj.
O tym mówiłem ostatnio.
Przed...
I muszę powiedzieć, taki mam kilka niepowodzeń w rozmowie z różnymi ludźmi, bo się okazuje, że ujawnia się sta, co powiedzieć, no nasza scheda. Myśmy literacko właśnie przez Grażynkę Lange badali problemy pańszczyzny. Mieliśmy kilka ciekawych spotkań, między innymi z autorem Grażynka, chodź tu Grażynka, to już może ty powiesz. No i
Dzień dobry, Hania Miroś, Głogów.
to jest ta Hania, co z nami ostatnio rozmawiała. I właśnie, wiesz, może tak powiem ci tak najpierw konstrukcyjnie, dobrze? <clears throat> Myślę tak, ludzie po pandemii, myślę, i w czasie pandemii zadawali sobie pytania. Tak myślę oczywiście, to wszystko są tylko moje projekcje. Mogę się
Dobrze, to Jurek bardzo dobrze myśli.
Aha.
No zobaczymy, co myśli. <laughs>
No właśnie, zobaczymy, co myśli, wtedy będziesz mogła powiedzieć. Ale wydaje mi się, że wielu ludzi zadawało sobie pytanie o sens życia. W takim zamknięciu, przy braku perspektyw budowania relacji, braku perspektyw rozwoju społecznego, przy takich zakopanych różnych rzeczach, przy PiSie. <clears throat> No i, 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 i ja też sobie zadawałem takie, takie pytanie, jeszcze nawet szukałem takich, takich ludzi, którzy mogliby mi utrudnić zadanie. Wczoraj na przykład też zostałem pod, poddany takiemu maglowaniu. I jak sobie myślę o tym wszystkim, to wciąż najlepszą odpowiedzią są klasycy. Liczy się po prostu dobrostan. Różne rzeczy, środki, które mamy w życiu, wykorzystujemy do tego, żeby zapewnić sobie dobrostan. A każdy ten dobrostan może sobie inaczej definiować. <clears throat> Jeśli tak by było i jak to, jak to ładnie mówi się o pracy, bardzo dobrze jest wykonywać pracę, którą się lubi. Wtedy się w ogóle nie pracuje. Prawda? No oczywiście będzie jeszcze pytanie o funkcję pieniądza, to, to też jest ciekawy w ogóle temat. No i dochodzimy do dzisiejszych czasów, sześć lat rządów, wgniotą nas właśnie Te dwie moce, a moc pańszczyzny, bo wzięła się stąd, że zaczęliśmy się zastanawiać, czy prawdą jest, że Polacy są kłótliwi. No i sięgnęliśmy do tych opisów, szczególnie ostatnich kilka lat uruchomiły się takie dwa nurty literackie. Jeden opisuje polską rzeczywistość, dlaczego właśnie, jak to z pańszczyzną było. Poznajemy prawdę o swoich rodowodach z ostatnich dwustu lat. Między innymi i, i prawda, wyczyny Szeli lepiej można zrozumieć dzięki temu. Z drugiej strony <clears throat> no jest to bardzo poważna rewizja, albo może zaostrzę słowo, bardzo duża próba dla kwestii religii, dla kwestii naszych, naszej wiary. W co wierzymy, jak wierzymy, ile warta jest nasza wiara.
I od czego zależne?
Tak, i jak teraz przejdziemy na to, co robimy tu, czyli mediację, to pytanie będzie szczególnie istotne, po co my to robimy. No bo zobacz, zbierasz, tworzysz ten klub mediatora i za chwilę będziesz sobie wyznaczała nowe cele. Więc ja bym chciał namówić cię do tego, żeby tak zrobić krok po kroku w tył. Pierwszy krok w tył, żeby wrócić w tył do przodu. Grażynka już widać jest. Wiesz co, bo skąd się wzięły nasze spotkania tutaj w Tajnych Kompletach? Stąd, że w czasie pandemii oglądaliśmy, jak smutne są rynki, rynki miast i postanowiliśmy znaleźć takie miejsca w samym centrum, gdzie ludzie mogliby przychodzić i znaleźć takiego mediatora, przyzwyczaić się do niego. No i mamy tutaj tablicę, drugą tablicę. I myślę, że ludzie się z czasem będą przyzwyczajali. Gdyby pojawiali się, że
Przychodzą? Przychodzą ludzie? Przychodzą ludzie?
cały czas się kręcą ludzie, cały czas z nimi gadamy. Gdybyśmy natomiast mieli mówić o na przykład rozwoju rynku zleceń, to najlepszym takim miejscem byłby na pewno sąd.
Tak.
Ale na razie nie to, nie to jest dla nas priorytetem. Wydawało się właśnie, że w związku z pandemią taka potrzeba, powiedziałbym, odbudowywania relacji społecznych będzie ważniejsza. No i w takim razie rozpoczą, rozpoczynając od tego, bo wiesz, skończę na pytaniu o, o te dzieła literackie ciebie, prawda? Bo staramy się połączyć literaturę, prawda, i mediację trzy zero, próbując powiedzieć, że mówimy o kulturze dialogu, o kulturze drogi, mówimy o kulturze. A traktujemy mediację jako pewien rodzaj kultury, pewnej, pe, pewien rodzaj postawy człowieka, prawda, którą staramy się wykształcić w oparciu o zaufanie, o porządek, o mm, cierpliwość, konsekwencję.
Szacunek. Mhm.
Absolutnie, prawda? Czyli coś, co też bardzo pasuje do zawodu nauczyciela. Jest bardzo, bardzo dużo cech podobnych, jeśli chodzi o nauczyciela. No i jakbym cię tak namówił do takiej rozmowy, to podzieliłabyś się ze mną taką myślą, czym dla ciebie jest dobrostan?
Hmm.
Dobrostan, no to funkcjonowanie w takim dobru, które ja postrzegam osobiście, tak? To znaczy, eh, cały czas mi po głowie chodzi, bo tak zaczęliśmy rozmowę od mediacji rówieśniczych, ale tak i, i zaczęłyśmy rozmowę o e, pandemii, tylko że pandemia, e, pomijając to, że faktycznie nasze dzieci pogrążyła nieraz w depresji, ale w tej alienacji, która była dla nich bardzo trudna i, i to wszystko cały czas procentuje, to jeszcze mamy wiele takich konfliktów międzyludzkich. I pomijając te mediacje rówieśnicze, które ja w Głogowie prowadzę, to u nas też bardzo ciekawa inicjatywa, która właśnie też się wiąże z dobrostanem, jest tutaj zawiązana przez to nasze Głogowskie Stowarzyszenie Otwarte Drzwi. Nawiązaliśmy, znaczy przyszło do nas, przyszła do nas spółdzielnia Nadodrze, spółdzielnia mieszkaniowa i powiedzieli, że jest dużo konfliktów między lokatorami, a szczególnie one się na, tak bardzo mocno spotęgowały w czasie pandemii i oni potrzebują współpracy mediatora.
Mhm.
I chcę ci powiedzieć, że tych mediacji w tym momencie jest, właśnie wczoraj było podpisanie, czekaj, wczoraj było podpisanie jednej ugody, trzy kolejne są, czekają w kolejce i tego jest coraz więcej i więcej, więc myślę, że świadomość i potrzeba zaspokojenia własnych takich, własnego komfortu, takiego, żeby ten, nadać własnemu życiu ten, ten, ten taki status quo w komforcie, powoduje, że ludzie szukają rozwiązań. I tak jak tutaj wczoraj podpis, podpisywał ugodę pan osiemdziesiąt pięć plus, czyli generalnie to jest naprawdę stare pokolenie, nie nauczone czegoś takiego, jak czym jest mediacja, a mimo to zgodził się, jak mu opowiedziałam, czym ona jest, żeby sobie dał szansę, ludziom dał szansę i naprawdę, kiedy łagodnie i spokojnie mu się wytłumaczyło, czym ona była, to on naprawdę się odważył i przyjechał, bo on osiemdziesiąt kilometrów od Głogowa mieszka.
Mhm.
W tym momencie musiał przyjechać raz, drugi, trzeci i to załatwić.
Mhm.
Ale była chęć porozumienia i to jest takie naprawdę bardzo, yy, uważam, że to jest to dbanie o dobrostan, że szukamy rozwiązań mimo wszystko.
Mhm. No dobrze, a y, zastanawiasz się nad tym, żeby to było dzieło trwałe? Albo żeby zostawiło taki trwały ślad, do którego wszyscy będą się odwoływali, albo żeby miało, było powielane, jak w harcerstwie, żeby był ten ciąg wychowawczy, czyli żeby byli następni.
Ja myślę, no właśnie, myślę, że dziełem trwałym właśnie tak, będzie to na pewno, na pewno ta moja dziesiątka mediatorek, które poszły w świat i one będą dalej czyniły dobro, to jest ten dobrostan, będą tworzyły. Poza tym reklama szeptana, czyli ludzie przekazują sobie, wiesz, jest taka i taka, która może pomóc, może wam się uda dogadać, może będzie można uniknąć sądu. Dla ludzi przerażające jest pójście do sądu i każda perspektywa uniknięcia sprawy w sądzie jest fantastyczna. Poza tym, no tak jak zareagowałeś, pamiętasz, jak powiedziałam dwa dni temu, że ja jestem z Głogowa, o, że tam wy macie sporo mediacji. My naprawdę mamy bardzo dużo mediacji. Pamiętam trzy lata temu, czy cztery było, Boże, może to już pięć, spotkanie w Legnicy mediatorów ze, z tych rejonów byłego województwa legnickiego i okazało się, że w dwa tysiące siedemnastym czy osiemnastym na tych pięć sądów rejonowych.
Mhm.
W każdym sądzie było kilka, kilkanaście mediacji, a w głogowskim sądzie było postanowienie, znaczy zlecenie mediacji do dwustu, do dwustu spraw. Czyli naprawdę i tego jest więcej i więcej i więcej i więcej.
Mhm.
Także ja uważam, że, znaczy wiesz, no nie ukrywamy tego, że no gdyby nie sędziowie, to by tych mediacji nie było, no bo co ja tutaj mogę? Ludzie mogą się do mnie zwracać, bo chcą uniknąć takiej, takiej zapaści czasowej. Teraz przeprowadziłam no, mediację dwieście trzydziestą trzecią.
Pięknie. A powiedz, od, od kiedy, jak sądzisz, taka fala jest?
Więc tego jest, wiesz co, nie wiem. Na pewno pierwszą mediację dostałam, jak byłam wysoko w ciąży i tam w tej mediacji, do tej mediacji był skierowany mój były uczeń i to było dwanaście lat temu.
Mhm.
Więc ja oczywiście odmówiłam ze względów zdrowotnych, ale także tutaj ze względu na ten obiektywizm. To była, i to była jedna, to chyba była pierwsza mediacja w ogóle w Głogowie.
Mhm.
I później dwa lata później poszła kolejna.
<clears throat>
I tak już poszło.
Dobrze, to ja na razie tą taką część warsztatową odłożę, bo fascynuje mnie to, to zjawisko, o którym mówisz, ale ta fala mówi, że tych mediacji jest tak bardzo dużo.
Mhm. Tak, tak.
To od kiedy, jak sądzisz?
U nas tak. Mhm.
Ale ja od jak, od jak dawna? Bo już wiem, kiedy zaczynałaś, prawda? Mówisz dwa tysiące dziesiąty rok, ale w ogóle w Głogowie, kiedy się ta moda na mediację rozwinęła?
Mm. No nie wiem, no, no mówię, ja mam od dwa tysiące dziesiątego, natomiast y, moda jest y, no, pff, od trzech lat naprawdę coraz większa.
No właśnie.
Wczoraj, o, nie, nie dalej jak wczoraj wieczorem miałam telefon, ponieważ znajoma, która współpracuje także z tym stowarzyszeniem, w którym ja pracuję, ona pracuje na rzecz osób niepełnosprawnych, znalazła projekt, który ogłoszono siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ poszukują mediatorów, którzy by mediowali w sprawie y, budynków niedostosowanych do osób niepełnosprawnych. No zobacz, jakaś magia. Po prostu, wiesz, tutaj mediacje rówieśnicze, szkolne, tutaj lokatorskie, tutaj te sądowe, pozasądowe, no to jest oczywiste. Ale tutaj się zaczynają mediacje, które mają ułatwić życie osobom niepełnosprawnym. To się po prostu, to jest jak jakaś, nie wiem, wirus, po prostu idzie. I to jest poza kontrolą.
Pięknie. A, a zdradzisz tajemnicę, czy jest w tym rozmowa o pieniądzach?
Nie, nie było rozmowy o pieniądzach, aczkolwiek wiesz co, powiem Ci, że jest coraz więcej projektów i coraz więcej organizacji pozarządowych, ale także, także rządowych, potrzebuje mediatorów, dlatego że teraz od stycznia wprawdzie już tego nie robimy, ale przez całe poprzednie dwa lata prowadziliśmy tak zwane dyżury mediatora i to było przy starostwie powiatowym właśnie powiatu głogowskiego. Raz w tygodniu, w czwartki, odbywał się dyżur czterogodzinny mediatora i tam ludzie mogli się zgłosić na bezpłatną mediację. Czyli pieniądze na to są.
Mhm.
Ja nie wiem, czy to są pieniądze unijne, czy nie, no w każdym razie starostwo te pieniądze miało i nas wynajęło. Nie były to wielkie pieniądze. Niestety popularnością wielką to też się nie, nie cieszyło. Pisał, pisaliśmy jakieś artykuły, no staraliśmy się jak najbardziej tutaj uświadamiać ludzi, ale No nie wiem, akurat tam nie było bardzo wiele tych mediacji, bo może ich przeprowadziłam w ciągu dwóch lat z sześć, no to jest mało, tak?
Okej.
Yy, Natomiast no, gdzieś to idzie, powoli idzie.
Ale... Mhm. Haniu, no właśnie o to pytam, czy, czy stawiasz sobie za cel, czy jest jakimś elementem do, dobrostanu zmiana polegająca na tym, że teraz, kiedy jesteś nauczycielką, zagospodarowujesz swój wolny czas na mediacje, które cię pasjonują, w tym czasie poświęcasz czas ludziom, ale robisz to w większości społecznie, dobrze to rozumiem?
Część tak, część nie.
Mhm.
No przecież jak sąd mi zleca mediację, a jest tego coraz więcej, no to płaci mi za to, tak? Biorąc pod uwagę, jakie to są stawki, to myślę, że to jest bardzo społeczne, szczególnie mediacje karne, no bo to są takie no, pieniądze śmieszne troszkę, nie?
Mhm.
Ale to już mniejsza z tym, to już nie o to chodzi.
To jest moje pytanie, bo my się...
Wracając, szkolne mediacje prowadziłam społecznie. I, a wiesz, z czego to się w ogóle wziął ten, ten pomysł mediacji szkolnych i rówieśniczych? Od dziesięciu lat, jak prowadzę mediacje, coraz rzadziej, ale mimo wszystko większość ludzi pyta się, a co to jest w ogóle ta mediacja?
No.
I ja stwierdziłam, że dobra, starszego pokolenia już nie zmienimy, ale do tego młodszego możemy dotrzeć. Wykształcimy, musimy sobie wykształcić to młode pokolenie i oni już nie będą dzwonili, co to jest mediacja, tylko chciałbym się umówić na mediację. I to już jest zupełnie inna rozmowa.
No dobra.
Ja zaczynam od młodych, starych już nie zmienimy, ale młodych tak.
Dobra, to z dobrostanem mamy sprawę załatwioną, to może jeszcze otrę się o literaturę, a potem spróbuję, yy, spróbuję zsynchronizować to.
Kupiłam sobie właśnie Śmierć pięknych saren, wydanie drugie.
O.
Mam, mam to pierwsze, które było wydane bardzo dawno. Tutaj napisali, że po raz pierwszy Śmierć pięknych saren ukazuje się w Polsce w wersji autorskiej bez cenzury. No, będę mogła porównać, nie wiem, kto w tamtej wersji był tłumaczem, ale ta Śmierć pięknych saren bardzo mi się, bardzo, bardzo podoba, bardzo. Byłam za, zauroczona i wzruszona tą książką.